Estamos considerando este llavero con las siete llaves para saber interpretar la Biblia.
Rozważamy siedem kluczy, by nauczyć się interpretować Biblię.
La pasada fue muy importante e interesante, cristocéntrico.
Poprzedni był bardzo ważny i ciekawy, chrystocentryczny.
Cristo desde el principio, el medio y al final.
Chrystus na początku, w centrum i na końcu.
Hoy vamos a ver la siguiente llave y le vamos a llamar el Espíritu Santo.
Dziś przyjrzymy się kolejnemu kluczowi. Nazwiemy go Duch Święty. Tak, Duch Święty jest kluczem do zrozumienia, pogłębienia i przeżywania tego, czym jest Słowo Boże.
Sí, el Espíritu Santo es la clave para poder entender, profundizar, comprender y vivir lo que es la palabra de Dios.
To jest bardzo proste.
Es muy simple. Fue el Espíritu Santo quien inspiró las Sagradas Escrituras.
To Duch Święty zainspirował Święte Pisma. On jest głównym autorem Biblii.
Él es el autor principal de la Biblia.
Mamy autorów podrzędnych, którymi są prorocy, hagiografowie, apostołowie, ale wszyscy ożywieni przez tego samego Ducha.
Tenemos autores secundarios, que son los profetas, los que llamamos hagiógrafos, los apóstoles, pero todos animados por un mismo Espíritu, el Espíritu Santo que habló por los profetas, que motivó a los paladines y que fue quien inspiró a los escritores para que escribieran todo y solo lo que él quería.
Duch Święty mówił przez proroków, motywował, inspirował pisarzy, aby pisali jedynie to, czego On chciał. Dlatego głównym autorem Pisma jest Duch Święty.
Por lo tanto, el autor principal de la Escritura es el Espíritu Santo y nadie mejor que el autor de una obra nos la puede interpretar.
I nikt lepiej niż autor jakiegoś dzieła może je dla nas zinterpretować.
¿Quién es quien mejor te puede interpretar lo que es la Sagrada Familia de Barcelona?
Kto może najlepiej zinterpretować Świętą Rodzinę z Barcelony? Gaudi. Nie ma lepszego od niego.
Gaudí. No hay otro mejor que él.
Kto najlepiej może zinterpretować dziewiątą symfonię?
¿Quién es el que mejor te puede interpretar la novena sinfonía?
Beethoven. Bo skoro on jest autorem, on też jest najlepszym tłumaczem, który może ją najlepiej wyjaśnić.
Beethoven. Si él es el autor, él es el mejor intérprete, el que mejor te la puede explicar. Y para hacerlo más nuestro, hay una canción mexicana que ahora anda por todo el mundo hasta en distintas lenguas, El Rey.
I by sprowadzić tę myśl na nasze podwórko, jest jedna piosenka meksykańska, która obecnie jest słuchana w całym świecie w różnych językach.
Sigo siendo el rey.
Król nadal jest królem.
¿Quién es el mejor intérprete que la canta con el alma, con corazón, con sentimiento?
Kto jest jej najlepszym interpretatorem? Kto ją zaśpiewa całą duszą, sercem i uczuciem?
José Alfredo Jiménez. El autor es el mejor intérprete.
José Alfredo Jiménez. Autor jest najlepszym interpretatorem.
Lo mismo pasa con las Sagradas Escrituras. El autor, que es el Espíritu Santo, es el mejor intérprete.
To dzieje się z Pismem Świętym. Duch Święty, który jest autorem, jest najlepszym interpretatorem.
Por eso tienes que recurrir a Él, para que Él te revele la verdad completa y Él te enseñe los secretos de lo que Él quiso decir cuando se consignaron estas sagradas letras.
Dlatego musisz się zwrócić do Niego, by On odkrył przed tobą pełnię prawdy i wyjaśnił ci tajemnicę tego, co chciał powiedzieć, kiedy tworzyły się te święte księgi.
Y esto no se reduce nada más a una oración al inicio. Voy a leer la Biblia, ven Espíritu Santo.
I nie chodzi jedynie o jakąś krótką modlitwę na początku czytania Biblii.
No, es tener, estar lleno, tatuado.
Przyjdź, Duchu Święty. Nie. Chodzi o to, by Go mieć, być pełnym, naznaczonym Duchem Świętym.
Tatuado con el Espíritu Santo. Que estás lleno del Espíritu Santo, como dice Jesús, que has recibido el bautismo en el Espíritu Santo.
Jesteś pełen Ducha Świętego, albo jak mówi Jezus, otrzymałeś chrzest w Duchu Świętym.
Y con el Espíritu Santo podemos entender el mensaje central de las Sagradas Escrituras.
Dzięki Duchowi Świętemu możemy zrozumieć główne przesłanie Pisma Świętego. Bez Ducha Świętego ryzykujemy interpretację indywidualną, personalistyczną, która nie jest tym, co Duch Święty chciał powiedzieć.
Sin el Espíritu Santo, corremos el riesgo de una interpretación individual, personalista, que no es lo que el Espíritu Santo Quiso decir, pero con el Espíritu Santo tenemos esta garantía.
Dzięki Duchowi Świętemu mamy gwarancję, bo On jest autorem i dlatego jest też najlepszym interpretatorem.
¿Por qué? Él es el autor y por lo tanto el mejor intérprete. Amén.